Witamy w prologu gry SimRail, The Railway Simulator. Znajdujesz się w sercu Górnego Śląska, najbardziej uprzemysłowionej części kraju. Wydobywany w tym rejonie węgiel przez dziesiątki lat zasilał wiele elektrowni, a stal produkowana w miejscowych hutach posłużyła jako budulec wielu obiektów. Przed sobą widzisz lokomotywę Traxx z pociągiem towarowym załadowanym węglem dla jednej z elektrowni na wschodzie Polski. Poprowadzisz go na odcinku z kopalni węgla kamiennego Staszic w Katowicach do stacji Sosnowiec-Dańdówka. Wypełniaj rzetelnie swoje zadanie i podziwiaj industrialne widoki. Aby wejść do lokomotywy, podejdź do niej i kliknij na drzwi lub wciśnij jeden na klawiaturze. Uruchom baterię oraz aktywuj stanowisko maszynisty przełącznikiem na tylnej ścianie kabiny.
Czuwak.
Użyj przycisku do skasowania systemu bezpieczeństwa C A S H P lub spacji na klawiaturze. Systemy te będą regularnie sprawdzać Twoją czujność podczas jazdy. Aby usiąść na fotelu maszynisty, naciśnij na niego. Nasz pojazd zasilany jest energią elektryczną z sieci trakcyjnej. Podnieś pantograf. Zamknij wyłącznik szybki.
Zaczekaj na zamknięcie wyłącznika szybkiego, uruchomienie przetwornicy oraz sprężarki zasilającej między innymi układ hamulcowy pociągu. Teraz ustaw kierunek jazdy do przodu. Przesuń kran hamulca w pozycję jazdy. Wyluzowanie składu towarowego może zająć dłuższy czas. Aby to przyspieszyć, możesz przytrzymać kran w pozycji napełniania zwiększonym przekrojem. Teraz odbędzie się próba hamulca pociągu. Rewident sprawdzi, czy wszystkie wagony mają sprawny hamulec. Wykonuj jego polecenia przekazywane radiotelefonem.
czterysta czternaście zero osiemnaście zahamować.
Przestaw dźwignię hamulca w pozycję hamowania.
czterysta czternaście zero osiemnaście odhamować.
Przesuń kran hamulca w pozycję jazdy.
czterysta czternaście zero osiemnaście hamulce w porządku, dziękuję.
Użyj przycisku wywoływania na radiotelefonie, aby zgłosić gotowość dyżurnemu ruchu.
Staszic Kopalnia dla pociągu czterysta czternaście zero osiemnaście w celu sprawdzenia radiołączności.
czterysta czternaście zero osiemnaście, słychać dobrze, poproszę o analizę.
dwadzieścia pięć wagonów, dwa tysiące ton, trzysta siedemdziesiąt metrów. Lokomotywa E sto osiemdziesiąt sześć sto trzydzieści cztery. Maszynista Orzechowski, pociąg gotowy do odjazdu.
Moje nazwisko Kowalski, numer gotowości dwadzieścia siedem, podaję semaforem.
Naciśnij na swój fotel lub użyj klawisza E, aby z niego wstać. Na końcu musimy zwolnić hamulec sprężynowy. Te przyciski znajdziesz na tylnej ścianie kabiny. Aby usiąść na fotelu maszynisty, naciśnij na niego. Przestaw nastawnik do przodu, aby zadać moc i ruszyć.
Staszic odgałęźny do czterysta czternaście zero osiemnaście. Dzień dobry. Będzie wjazd?
Dzień dobry, wjazd odbędzie się na sygnał zastępczy z powodu usterki rozjazdu i pojedziemy po torze lewym do K M B.
Dziękuję, można podawać sygnał zastępczy i do K M B po torze lewym.
Naciśnij na swój fotel lub użyj klawisza E, aby z niego wstać. Przestaw programator reflektorów na pozycję piątą, sygnał P C dwa. Takie ustawienie reflektorów stosujemy podczas każdej jazdy po torze lewym.